Tu Polski Instytut Ekonomiczny. W naszym podcaście analizujemy dane, prognozujemy trendy i rozmawiamy o sprawach istotnych dla gospodarki. Nazywam się Łukasz Baszczak, a dzisiaj w podcaście goszczę Katarzynę Dębkowską z zespołu Foresightu Gospodarczego w naszym instytucie i Nadię Kurtiewą, ekspertkę Konfederacji Lewiatan. Cześć. Cześć Kasiu. Cześć Nadio.
Cześć.
Cześć.
Tematem naszej dzisiejszej rozmowy są cudzoziemcy na rynku pracy w Polsce, tak ogółem mówiąc. Rozmawiamy trochę na kanwie właśnie wydanego raportu autorstwa właśnie zespołu Foresightu Gospodarczego dotyczącego tego, jak, jaka jest struktura zatrudnienia tych cudzoziemców oraz co sądzą o tym Polacy, polscy przedsiębiorcy i ogółem społeczeństwo. No więc Kasiu, zacznijmy może od tych danych, o których wspomniałem. Jak wygląda to zatrudnienie? Ilu mamy w Polsce pracowników z zagranicy?
Według szacunków, które prowadziliśmy w trakcie pisania naszego raportu, cudzoziemców w Polsce mamy dwa i pół miliona, z czego takich pracujących cudzoziemców jest zdecydowanie ponad milion. To są dane z, z zusu. No i ten udział cudzoziemców pracujących wśród ogółu pracujących sięga już w Polsce siedmiu procent, gdzie jeszcze dziesięć lat temu to był niecały jeden procent, więc coraz więcej pracujących cudzoziemców się u nas pojawia. Oczywiście mówiąc o cudzoziemcach, no też jakby tą główną grupą, która u nas przybywa, są Ukraińcy, uchodźcy wojenni, więc tutaj z danych wiemy, że wśród Ukraińców w wieku produkcyjnych pracuje aż sześćdziesiąt pięć procent. Tak wyglądają mniej więcej te liczby. Nas interesowało właśnie w tym raporcie, jak się te liczby zderzają z opinią, opinią Polaków. No i
Ale o opiniach może zaraz. A czy wiadomo, gdzie pracują ci cudzoziemcy? Mam na myśli tutaj branżę.
no głównie jest to przetwórstwo, jest to budownictwo, jest to transport. Często cudzoziemcy zajmują takie stanowiska wymagające mniejszych kwalifikacji, wykonując prace proste. Więc generalnie te branże są dość zróżnicowane. Nasze badane firmy, które zdeklarowały, czy zatrudniają, czy nie zatrudniają cudzoziemców, akurat jedna czwarta przebadanych firm stwierdziła, że zatrudnia cudzoziemców. No to tutaj z kolei widzimy taką tendencję zatrudniania na przykład w branży zakwaterowanie, gastronomia, czy właśnie też w tej branży budowlanej, czy w, w handlowej.
Nadia, a czy z twoich informacji wynika, że w Polsce też występuje i czy często występuje ten problem, który znany jest ze wszystkich społeczności migranckich, że migranci i generalnie osoby z zagranicy pracują poniżej swoich kwalifikacji, czyli tak jak wspomniała Kasia, wykonują prace proste, gdzie mają edukację czy umiejętności pozwalające teoretycznie na pracę na wyższych stanowiskach?
No rzeczywiście problem um, niedopasowania pracy do posiadanych kwalifikacji jest dość częsty, co wynika z jednej strony z tego problemu z uznawalnością kwalifikacji uzyskanych za granicą, natomiast też warto zwrócić uwagę na bariery związane z nostryfikacją dyplomów. Jest to proces czasochłonny, też kosztowny, co też przekłada się na możliwości, ograniczone możliwości wykorzystania swoich kompetencji.
No jest to chyba wyjątkowo trudny proces dla uchodźców, którzy znaleźli się tutaj nie dlatego, że zaplanowali, że sobie tutaj przyjadą, tylko nagle.
Tak, rzeczywiście tutaj było ciężko się przygotować. Akurat tutaj zostały przewidziane pewne ułatwienia, chociażby dla lekarzy i pielęgniarek. Natomiast skończyły się prace już nad nowelizacją ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy i zostanie wstrzymany ten uproszczony proces, który właśnie pozwala obywatelom Ukrainy pracować w tych zawodach bez uznawania, bez nostryfikacji swoich dyplomów. Natomiast też warto wspomnieć o barierze językowej, tak, który najczęściej właśnie powoduje, że to wejście do, do tych sektorów, które by były zgodne z posiadanym wykształceniem, kwalifikacjami, jest utrudnione.
A czy twoim zdaniem występują tutaj jakieś charakterystyczne różnice płciowe? To znaczy wiadomo, że większość uchodźców akurat z Ukrainy, którzy do nas dotarli, to były kobiety, często kobiety z dziećmi, a z kolei migranci tak typowo postrzega się ich często jako mężczyzn, którzy po prostu przyjechali jako żywiciele rodziny, zostawiając rodzinę gdzieś tam. Czy, czy w Polsce ten problem nierówności płciowych jakoś się, jakoś się objawia?
Tak naprawdę zależy od kraju pochodzenia. Zdecydowanie po dwa tysiące dwudziestym drugim roku tutaj ta struktura chociażby zatrudnienia się zmieniła i udział mężczyzn spadł poniżej sześćdziesięciu procent, co jest związane między innymi z tym, że po dwudziestego czwartego lutego przyjechało do nas dużo kobiet z Ukrainy, które też między innymi w większości są aktywne zawodowo. I najwięcej tutaj, największą przewagę mężczyzn w zatrudnieniu widzimy wśród obywateli Indii. Natomiast też cudzoziemcy z Mołdawii, z Białorusi, no tutaj zdecydowanie jest powyżej siedemdziesięciu procent tych mężczyzn. Natomiast w przypadku obywateli Ukrainy, którzy stanowią większość na polskim rynku pracy, to, to, to mniej więcej już wygląda także pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Czyli coraz więcej jest kobiet, no co jest związane też z mobilizacją w Ukrainie i ograniczeniami dotyczącymi opuszczenia kraju.
Jasne. Nadia wspomniała już o innych krajach, Mołdawii, Indiach. Kasiu, czy wiemy mniej więcej, skąd pochodzą ten, ten ogół migrantów, którzy pracują w Polsce? Czy te kraje czymś, czy te, te, ten kraj pochodzenia ma jakiś wpływ na sytuację zawodową w Polsce tych ludzi?
To znaczy, no tak jak Nadia powiedziała, te siedemdziesiąt pięć procent właściwie to są osoby z Ukrainy wśród cudzoziemców, którzy w Polsce pracują. I te inne kraje, które się też pojawiają w Polsce, no to przede wszystkim Białoruś, czy właśnie Indie, czy Mołdawia, czy Gruzja.
Jeśli chodzi o takie przystosowanie, nie wiem, przynależność zawodową typową dla obcokrajowców, to można powiedzieć, że na przykład firmy ukraińskie, białoruskie często tutaj się wybijają informatycy z tych, z tych właśnie grup i, i często też te obywatele tych krajów zakładają działalności gospodarcze w Polsce właśnie zorientowane na tą sekcję informacja i komunikacja. Działają pewnie na zasadach B dwa B z firmami, czyli nie są bezpośrednio zatrudniani na etacie, ale zakładają firmy, żeby mogli współpracować. Tak to mniej więcej wygląda. A w innych, w innych tutaj branżach, no na pewno w budownictwie też często możemy spotkać takie nacje może mniej, mniej znane, bardziej powiedziałabym e, e, tak, egzotyczne, azjatyckie.
Tak, azjatyckie, tak.
I tym się też przedsiębiorcy, że tak powiem, no cieszą się, że ma, mogą pozyskać takich pracowników. Więc tak to wygląda mniej więcej.
Kasia wspomniała też o informatykach. Tutaj też w tym kontekście warto wspomnieć o programie Poland Business Harbor, który niestety w tym roku został wstrzymany, więc ten wzrost pracujących w Polsce informatyków, między innymi z Białorusi, ale też z Ukrainy, bo później ten program został rozszerzony. Tutaj możemy spodziewać się zmiany tej tendencji, jeśli chodzi o podjęcie pracy w tych branżach. Natomiast na co warto zwrócić uwagę w kontekście Biał- obywateli Białorusi, bardzo duży odsetek też znajduje zatrudnienie w branży transportowej, która tak naprawdę boryka się z poważnymi problemami związanymi z niedoborem pracowników, więc te osoby tak naprawdę ratują tę branżę, ale coraz częściej też rozmawiając z firmami z tego sektora, obserwujemy, że coraz częściej sięgają po obywateli państw trzecich z bardziej odległych geograficznie krajów.
No tak, ale zostając przy tej Białorusi, a także Rosji, no wydaje się, że od momentu pełnoskalowej inwazji też po prostu trudniej jest, czy powiedzmy dysydentom, ale też ludziom po prostu, którzy chcieli się udać na emigrację z tych państw, po prostu trudniej się chyba dostać do Polski.
Jeśli chodzi o Rosję, no tutaj tak, był bardzo duży problem z uzyskaniem wiz. Też Rosja została skreślona z tej listy państw, które, których obywatele mają uproszczony dostęp do polskiego rynku pracy, więc aktualnie mamy pięć państw. No i tak naprawdę widzimy, że w czołówce tych obywateli państw trzecich, którzy najczęściej podejmują pracę, no to właśnie widzimy też to, to, to że wpływa ta procedura uproszczona.
Kasiu, w waszym raporcie ciekawe um, odkrycia się pojawiły, mianowicie Polacy nie doszacowują tego, jak duży odsetek ludzi z zagranicy pracuje, a zarazem przeszacowują liczbę w ogóle ludzi z zagranicy w Polsce. Z czego to twoim zdaniem wynika i jak dokładnie wyglądają te dane?
To znaczy nasze dane potwierdzają jakby takie ogólne tendencje, które też obserwowaliśmy w innych krajach w kwestii imigrantów, cudzoziemców. To często to przeszacowanie, czyli no większość Polaków uważa, że jest więcej cudzoziemców niż w rzeczywistości, tak wychodzi z naszych badań, i większość Polaków uważa, że mniej cudzoziemców pracuje niż w rzeczywistości. To wynika też pewnie z jakichś takich pewnych stereotypów, z takich pewnych obaw, które mają obywatele naszego kraju I, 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 i raczej, raczej to są właśnie takie niepokoje. Podobna sytuacja była w Wielkiej Brytanii, tam również przeszacowano ten odsetek migrantów. Podobnie było we Francji.
Podajmy dokładnie, jak to wyglądało, tak? Bo wspomniałeś, że Ukraińców, uchodźców z Ukrainy pracuje ponad sześćdziesiąt procent. To i tak jest dużo, bo na przykład w Niemczech jest, jest, ten odsetek wynosi dużo mniej, ale Polacy średnio mówią, że pracuje poniżej pięćdziesięciu procent.
Tak, poniżej pięćdziesięciu. Więcej niż połowa, siedemdziesiąt procent Polaków uważa, że mniej niż pięćdziesiąt procent pracuje. Tak, tak, to wynikało z naszych badań.
No dobra, a jak to wygląda? Um, chodzi mi o to, czy ten stosunek do Ukraińców, znaczy w ogóle do cudzoziemców, czy na niego wpływa to, czy my mamy kontakt z tymi cudzoziemcami na co dzień?
Jak najbardziej. Pytaliśmy się właśnie o opinię Polaków i takim pytaniem metryczkowym, że tak powiem, było to, czy pracował, czy dana osoba współpracowała z cudzoziemcem, czy mieszkała gdzieś tam w sąsiedztwie. I tutaj wyraźnie te wyniki raczej się różnicują, jeśli chodzi o pryzmat tego właśnie, tej znajomości z cudzoziemcem. Czyli osoby, które już w jakiś sposób miały do czynienia z cudzoziemcami, mają mniejsze obawy, mają większe zaufanie, bardziej chcieli, chętniej by współpracować z cudzoziemcem. Czyli generalnie to na pewno jest takim czynnikiem, który wpływa na tą pozyty-, na te pozy-, bardziej pozytywne postrzeganie cudzoziemców na polskim rynku pracy. Mniej boją się konkurencji, na przykład z, z cudzoziemców, te osoby, które już w jakiś sposób miały do czynienia z cudzoziemców. Ci, którzy nie mieli do czynienia, obawiają się właśnie tej konkurencji, że to będzie jakiś pracownik, który, nie wiem, na rynku pracy polskim na tyle zamiesza, że Polacy nie będą mieli pracy na przykład, prawda?
No właśnie, jak to, Nadia, wygląda od strony pracodawców? Czy pracodawcy chwalą sobie raczej kontakty zawodowe, biznesowe z cudzoziemcami, którzy w Polsce przebywają, czy, czy nie?
No też te badania wykazały, że firmy, które zatrudniają już obywateli państw trzecich, mają lepsze podejście, lepszy stosunek do, do takich pracowników zagranicznych. Generalnie w aktualnej sytuacji na rynku pracy, biorąc pod uwagę wszystkie wyzwania związane z niedoborem pracowników, pracodawcy tak naprawdę często nie mają wyjścia, szczególnie w takich branżach, w których po prostu brakuje chętnych do pracy wśród osób polskiego pochodzenia poszukujących pracy. No, bez, wskaźnik bezrobocia jest rekordowo niski, co też wpływa na, na chęć zatrudnienia obywateli państw trzecich. Z naszego doświadczenia i też z waszych badań wynika, że ten kraj pochodzenia tak naprawdę nie ma znaczenia i chętnie przyjmują do pracy. Najważniejsze to, to są właśnie odpowiednie kwalifikacje i kompetencje, więc to jest przede wszystkim brane pod uwagę, ale no z drugiej strony to, co może um, zniechęcać do zatrudnienia obywateli państw trzecich, no to przede wszystkim są skomplikowane procedury, no i też pewne wyzwania związane z zarządzaniem wielokulturowym środowiskiem pracy.
Mhm. No właśnie, mówisz o tym, że pracodawcy chętnie przyjmują. No mi się przypominają nasze badania mojego zespołu, które opublikowaliśmy kilka miesięcy temu, dotyczące dyskryminacji na polskim rynku pracy obywatelek z Ukrainy.
Nam wyszło w takim eksperymencie, gdzie się wysyła sfabrykowane C V i patrzy się Polki i Ukrainki, porównujemy, ile oddzwonień uzyskają obie kandydatki, to nam wyszło, że rzeczywiście istnieje taka dyskryminacja na tym poziomie selekcji C V. Pracodawcy chętniej zatrudniają Polkę, chcieliby przynajmniej zaprosić na rozmowę rekrutacyjną Polkę niż Ukrainkę, szczególnie na tych niższych stanowiskach, na tych niewymagających kwalifikacji. Zastanawiam się, jaki to jest problem dla tej społeczności. No, akurat tutaj mówimy, badanie dotyczyło akurat Ukraińców, no ale generalnie wydaje się, że nie wszyscy migranci w Polsce tak łatwo znajdują pracę.
Zdecydowanie jest tak, że wejście na rynek pracy w przypadku migrantów jest o wiele bardziej skomplikowane, na co też wskazują przede wszystkim te, te odpowiedzi na wysłane C V. Widzimy, że dotyczy to zarówno tych stanowisk niewymagających wysokich kwalifikacji, co z drugiej strony właśnie jakby zaprzecza tym mitom, które istnieją wokół zatrudnienia obywateli państw trzecich, że właśnie zabierają Polakom pracę, czyli jednak Polacy i polscy pracodawcy chętniej wybierają wśród tych C V kandydatki polskie, tak, bo tak w waszym, waszym badaniu akurat to były kobiety. Z jednej strony rzeczywiście to, to może być takie zachowanie dyskryminujące, z drugiej strony to może być obawa przed tymi sytuacjami, o których właśnie wspomniałam, czyli przede wszystkim brak znajomości przepisów na temat legalizacji zatrudnienia cudzoziemców, które są naprawdę bardzo skomplikowane, stanowią duże wyzwanie zarówno dla działów H R, jak i dla pracodawców, więc jest dość niska świadomość tak naprawdę od czego zacząć, szczególnie to będzie dużym wyzwaniem dla mniejszych przedsiębiorców.
Ja myślę, że też warto tutaj dodać odnośnie, e, odnośnie tego, że pracodawcy polscy często nie mają takiej pewności, że cudzoziemiec zatrudniony u nich pozostanie na, na dłużej pracownikiem. I to jest Tak, i to jest dłu-, du-, taka główna bariera w zatrudnianiu cudzoziemców, tak przynajmniej wskazują nasze badania, bo tutaj ponad sześćdziesiąt procent właśnie wskazało na taki czynnik, ten brak pewności, że cudzoziemiec będzie tym pracownikiem długoterminowym.
No w przypadku uchodźców to jest rzeczywiście.
Oczywiście bariera językowa, to co Nadia wspominała, też jest tym kryterium takim istotnym, bo tutaj prawie połowa wskazuje na tą barierę językową i właśnie to, o czym też mówimy, brak po-, doświadczenia w zatrudnianiu cudzoziemców, czyli generalnie nie wiem, jak się do tego zabrać, więc wiem już, jak zatrudnić Polaka, nie wiem, jak zatrudnić cudzoziemca, no to wybieram, że tak powiem, na przykład to kryterium jest jakimś kryterium wyboru. No i na pewno te skomplikowane procedury, to wszystko nie jest, nie jest to łatwa decyzja dla pracodawcy, żeby, żeby podjąć taką decyzję o zatrudnieniu cudzoziemca.
Rzeczywiście w kontekście obywateli Ukrainy, tutaj ze względu na uproszczone procedury dotyczące legalizacji ich pracy, dość łatwo jest zmienić pracodawcę. Natomiast z drugiej strony, jeśli chodzi o pozostałe grupy cudzoziemców, czyli inne państwa, to tak naprawdę Z punktu widzenia legalności ich pobytu i pracy jest dość duże przywiązanie do pracodawcy, ponieważ nie mogą tego pracodawcy dowolnie zmieniać, nawet nie mogą zmieniać stanowiska w danej firmie bez uzyskania dodatkowych dokumentów, więc to jest taki dodatkowy czynnik, który może powodować, że jednak ta lojalność będzie wyższa.
No tak, a jakie inne jeszcze postawy ci polscy przedsiębiorcy, Kasiu, przyjmują wobec tych pracowników? Ciekawi mnie też, czy mają jakieś pozytywne takie doświadczenia, na które zwracają uwagę.
To znaczy tak, to, to co, o czym już wspomnieliśmy, wspominaliśmy, cudzoziemcy są potrzebni przedsiębiorcom i w niektórych branżach są wręcz niezbędni. I dlatego głównym powodem zatrudniania cudzoziemców jest to, że po prostu nie ma tych polskich pracowników. Natomiast generalnie tutaj przedsiębiorcy dobrze oceniają pracę cudzoziemców. Nie ma tutaj jakichś sygnałów płynących, że są z tej pracy niezadowoleni. Raczej ten oddźwięk z naszych badań płynący jest pozytywny. Natomiast no, trzeba też wziąć pod uwagę, że wśród tego tysiąca przedsiębiorstw, które badaliśmy, dwadzieścia pięć procent zatrudniało, więc tutaj jakby są opinie tylko tych, którzy, mówimy o opiniach tych, którzy zatrudniali. Co prawda pytaliśmy się również tych, którzy nie zatrudniali, o pewne opinie na, to, na temat cudzoziemc-, cudzoziemców, pracowników jako cudzoziemców. I to, co Nadia wspomniała, no było wyraźnie widać tę pewną taką niepewność, taką gorszą ocenę różnych tam barier, kryteriów i, i jak, i, i wątpliwości tego, czy pracownik cudzoziemiec wsp-, sp-, sprawdzi się w danym zakładzie pracy. To, co warte jest jeszcze podkreślenia moim zdaniem, mówimy o tym, że przedsiębiorcy chcą zatrudniać cudzoziemców, no, że widzą pewne ograniczenia, pewne bariery, ale właśnie ta umiejętność zarządzania zespołem wielokulturowym nie zawsze towarzyszy naszym przedsiębiorcom, nie, nie przedsiębiorcom. Niektórzy są tego świadomi i chcą uczestniczyć w jakichś szkoleniach, żeby się po prostu tego nauczyć. Natomiast no, jest większość jakby nie zwraca na to uwagę, więc myślę, że ten aspekt taki jeszcze edukacyjny, żeby, żeby że tak zapoznać się, że tak powiem, jak zarządzać tym wielokulturowym zespołem, jest bardzo takim ważnym elementem, na który trzeba było zwrócić uwagę w przedsiębiorstwach.
Tak, bo to dane dek- o deklaracjach, <laughs> jeśli spytamy tych, tych firm, to zazwyczaj będą takie właśnie dość pozytywne, ale zastanawiam się, czy może patrząc trochę bardziej od strony tych pracowników, czy są takie negatywne stereotypy dotyczące, no skoro mówimy na przykład o Ukraińcach, ale generalnie mm, ludziach po prostu, którzy przyjechali do nas z innych państw, które jakoś blokują im, czy, czy są, są powodem dyskryminacji na rynku pracy. Czy waszym zdaniem takie jakieś negatywne stereotypy są szczególnie w Polsce widoczne?
To znaczy pytaliśmy się też Polaków o to, z kim chcieliby współpracować, czy z jakich usług oferowanych przez jakie narodowości skorzystaliby, więc tutaj jakby i, i mówiąc już o takich narodowościach, że tak powiem, bardziej egzotycznych dla nas, czyli właśnie Azja czy Afryka, i jakby Polacy nie mają problemu z tego, żeby skorzystać z usług, nie wiem, kierowcy, sprzedawcy, czy jakiegoś takiego innego pracownika, który właśnie wykonuje prace proste, ale gdyby na przykład mieli już iść do prawnika z Afryki, czy skorzystać nawet z usług medycznych oferowanych przez takiego cudzoziemca, mieliby pewne wątpliwości. Oni nie są nastawieni zupełnie anty, ale pewna jakaś tam nutka wątpliwości zostałaby zasiana. Ja myślę, że głównie też no, Z powodów bariery językowej, czyli i przepisów prawa w Polsce, prawda? Czyli jakby bardziej ufamy, że taka, taki cudzoziemiec z tej Afryki czy z Azji jest w stanie przyswoić sobie różne takie czynności, które nie wymagają jakiegoś zaawansowania, wykształcenia i tak dalej. Natomiast jeśli już chcielibyśmy przejść na ten zawody wyżej wykwalifikowane, no to pewne wątpliwości Polacy mają.
Nadia, czy twoim zdaniem funkcjonują jakieś takie właśnie mity, stereotypy, uprzedzenia, które z jednej strony albo w ogól, ogólnie w społeczeństwie, albo wśród prac, pracodawców, które jakoś utrudniają funkcjonowanie cudzoziemcom?
No, jeśli chodzi o społeczeństwo, to zdecydowanie jest dużo stereotypów. Większość z nich nie jest poparta żadnymi statystykami, danymi i badaniami, ale tutaj bardzo w tym kontekście chciałabym wspomnieć o takiej koncepcji migranta Schrödingera, który z jednej strony jest bardzo leniwy, pobiera cały socjal, ale z drugiej strony jakimś cudem też zabiera całą pracę, wszystkie stanowiska ludności lokalnej.
No jak to stereotypy, tak.
Więc to tak dobrze podsumowuje, co myślimy o, o migrantach. To bardzo często zresztą pojawia się też w polskim dyskursie publicznym. Także tutaj przyjeżdżają migranci, żeby pobierać ten socjal. Natomiast tak naprawdę no, ta oferta socjalna w Polsce nie jest jakoś tak rozbudowana porównując do innych państw Unii Europejskiej.
Tak, jedną z hipotez, dlaczego w Polsce czy w Czechach wskaźnik zatrudnienia uchodźców z Ukrainy jest dużo wyższy niż w Niemczech, jest właśnie to, ten przymus ekonomiczny i to samo um, Bank Centralny Ukraiński nawet robił takie badania na uchodźcach, gdzie to było wskazywane. No dobra, to, to, to rzeczywiście wydaje się jeden z takich najbardziej powszechnych mitów wszędzie po prostu istniejących dotyczących migrantów. A przejdźmy już w takim razie może do dyskusji nad regulacjami, nad tym, co można poprawić, nad tym, jak może wyglądać polityka publiczna. Nadio, co twoim zdaniem jest najbardziej takimi palącymi sferami, problemami, które mogłyby jakoś upłynnić czy ułatwić kontakty między pracodawcami, pracownikami, pracę cudzoziemcom?
No teraz jest to bardzo gorący temat i aktualnie wszyscy czekają na powstanie polskiej strategii migracyjnej, ponieważ wcześniej takiej nie mieliśmy, więc spodziewamy się, że zostaną określone w tym dokumencie pewne założenia i cele naszej polityki migracyjnej. Natomiast z punktu widzenia regulacyjnego, tutaj z jednej strony Polska jest wśród tych państw, które jednak mają takie liberalne podejście do zatrudnienia obywateli państw trzecich, co też było związane z tym, że po prostu polscy pracodawcy potrzebowali tych pracowników, więc tutaj pierwsze uproszczenia akurat w dwa tysiące szóstym roku dotyczyły pracy w rolnictwie, natomiast później zostało to rozszerzone, więc teraz obywatele państw, pięciu państw mają uproszczony dostęp do polskiego rynku pracy, natomiast my widzimy, że to nie jest wystarczające, ponieważ te rynki wschodnie też mają swoje ograniczenia, więc ze strony pracodawców najbardziej pożądanym takim kierunkiem byłoby rozszerzenie tej uproszczonej ścieżki legalizacji pracy. Natomiast to, co jest zdecydowanie największym problemem, to są procedury dotyczące legalności pobytu, ponieważ w miarę Jest usystematyzowany proces uzyskania zezwolenia na pracę, natomiast jeśli chodzi o uzyskanie na przykład wizy bądź też zezwolenia na pobyt, no tutaj mamy do czynienia z przewlekłością postępowań i ta niepewność legalności, podstawy do legalnego pobytu powoduje po prostu, że cudzoziemcy mogą niechętnie podejmować pracę w Polsce, ale wybrać na przykład inny kraj, gdzie te procedury administracyjne są bardziej uporządkowane i skuteczne.
Kasiu, a twoim zdaniem już tak bardziej może patrząc od strony miękkiej postaw programów, które mogłyby pomóc. No skoro bariera językowa jest tak dużym problemem, to może jakieś, czy, czy zarządzanie, o którym wspomniałaś, wielokulturowym zespołem, może jakieś pobudzanie świadomości, darmowe warsztaty i tak dalej by tutaj pomogły.
No zapewne tak. Ja myślę, że są takie działania są w Polsce prowadzone, szczególnie właśnie kiedy mieliśmy do czynienia z falą uchodźców wojennych z Ukrainy, to to różnego rodzaju organizacje podejmowały takie działania, podejmowały takie kroki. Bardzo dużo Ukraińców uczyło się języka polskiego. Były to najbardziej popularne kursy językowe swego czasu. Więc na pewno ten aspekt takiej otwierania świadomości edukacyjnej ich sfery zarówno wśród obywateli naszego kraju, jak i wśród cudzoziemców, którzy do nas chcą przy-, przyjechać, czy, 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 czy przedsiębiorców jest na pewno bardzo ważny. Natomiast no tutaj też no muszę powiedzieć o tym, o czym mówi Nadia, że jednak te, ta sprawność tego procesu uznawania kwalifikacji i, i tak dalej, to jest taki czynnik, który warunkuje to, żebyśmy mogli pozyskiwać faktycznie wartościowych y, pracowników z, z, z cudzoziemców, żeby oni nie wybierali innego kraju, tylko kraj polski. Więc na pewno te poczucie bezpiecznego życia w Polsce i ta sprawność tych różnych procesów legislacyjnych jest bardzo ważnymi, to są, to są bardzo ważne czynniki na to, żeby, żeby nasze, że tak powiem, zasoby kadrowe zostały uzupełnione, no bo w tym momencie i zarówno branża edukacyjna, i branża medyczna, czy budowlana, to są takie branże, które zawody, których zawodów deficytowych mamy bardzo dużo i tam bardzo liczymy na cudzoziemców.
Tutaj też chciałam nawiązać do tego, co Kasia powiedziała w kontekście zmiany świadomości, że dotyczy to nie tylko cudzoziemców, którzy chcą podjąć pracę albo zamieszkać w Polsce, ale też powinny te działania być kierowane do społeczeństwa przyjmującego. Jest to bardzo ważne zarówno w kontekście panujących obecnie stereotypów, jak i po prostu komfortu życia w kraju. Oczywiście no, widzimy teraz taką transformację Polski w kraj imigracyjny. Coraz więcej obywateli państw trzecich do Polski przyjeżdża. Natomiast czy polskie społeczeństwo jest do tego przygotowane, czy są podejmowane jakieś skoordynowane działania na rzecz integracji tych obywateli, chociaż no sama koncepcja integracji też jest często krytykowana, natomiast z mojej perspektywy takich działań zdecydowanie brakuje.
No właśnie, bo według badań z dziedziny ekonomii migracji to w gruncie rzeczy skuteczność integracji często zależy, często głównym determinantem jest postawa społeczeństwa przyjmującego, ale chyba zgodzisz się, Kasiu, nie wiem, czy jest pole w Polsce, w polskim społeczeństwie do tego, żeby taka integracja, taka jak to Nadia nazwała, zamiana w kraj imigracyjny, odbyła się z korzyścią dla wszystkich.
No myślę, że tak, bo zarówno z naszych badań wynika, że i przedsiębiorcy potrzebują cudzoziemców, ale też społeczeństwo polskie zdaje sobie dokładnie z tego sprawę, że cudzoziemcy są niezbędni na rynku pracy, żeby te niedobory, niedobory tutaj zapełnić. Więc wydaje się z naszych badań, że jednak społeczeństwo polskie jest otwarte na cudzoziemców. Jest tutaj pole, że tak powiem, do tego, żebyśmy mogli razem wspólnie funkcjonować, a te wszystkie kwestie organizacyjne, prawne i tak dalej powinny tylko jakby tutaj budować dalej tą dobrą przyszłość.
Takim optymistycznym akcentem w takim wypadku pozwolę sobie zakończyć. Dziękuję bardzo za rozmowę Nadii Kurtiewej i Katarzynie Dębkowskiej i
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
zachęcamy Państwa do słuchania innych odcinków naszego podcastu.